Moi drodzy bracia i siostry, krótki fragment Ewangelii, krótki, ale taki, powiedziałbym, bardzo konkretny, bardzo treściwy. Jesteśmy świadkami ważnego momentu, bardzo ważnego dla apostołów, kiedy to Chrystus przywołuje ich i rozsyła, ale zanim ich rozsyła, daje im ze swojego ducha i ze swojej mocy. Jeszcze długo przed tym, zanim został zesłany Duch Święty w wieczerniku na apostołów po zmartwychwstaniu Pana Jezusa. Jest tu kilka takich bardzo interesujących i myślę ważnych dla nas wszystkich fragmentów czy kwestii w tej Ewangelii, którym powinniśmy się przyjrzeć i je rozważyć. Pierwsze, co zwraca naszą uwagę, to że Chrystus wysyła apostołów po dwóch. Gdyby wysyłał ich pojedynczo, mogliby pójść w więcej miejsc, odwiedzić więcej zakątków Izraela, być może nawrócić więcej ludzi, uzdrowić więcej osób, a jednak wysyła ich po dwóch. Myślę, że jest to dla nas taki sygnał, wskazówka, przypomnienie o tym, że jako chrześcijanie jesteśmy zawsze wspólnotą. Apostołowie idą po dwóch, aby nawzajem wspierać się, ale też aby się korygować, aby się nawzajem pilnować i aby pamiętali zawsze o tym, że nie są sami, ale są we wspólnocie. Nigdy nie jesteśmy pozostawieni sami sobie, ale zawsze jesteśmy we wspólnocie i w łączności całego Kościoła. Pierwszą wspólnotą jest oczywiście nasza rodzina, ale również nasza parafia i musimy myśleć i patrzeć szerzej o wspólnocie całego Kościoła. Apostołowie idą, uzdrawiają i nawracają i oczywiście jakby pierwszy wniosek, jakaś nauka, która z tego płynie, jest dla kapłanów, dla tych, którzy służą, którzy głoszą, którzy są szafarzami sakramentów. Niemniej znowu możemy i chyba powinniśmy spojrzeć na to o wiele szerzej. Mianowicie wszyscy jako chrześcijanie, jako ochrzczeni jesteśmy wszczepieni w Chrystusa. Przez bierzmowanie mamy udzielone, przyjęliśmy dary Ducha Świętego. Jesteśmy uzdolnieni, aby dzielić się wiarą, miłością, świadectwem, wszystkim tym, co najlepsze, tak jak czynili to apostołowie. Oczywiście to nie znaczy, że teraz mamy chodzić i kłaść ręce na wszystkich chorych, próbować uzdrawiać, ale chodzi o tą istotę dzielenia się miłością, dzielenia się tym, co najlepsze i do tego wszyscy jesteśmy powołani. Nie tylko my, kapłani, czy zakonnicy, siostry zakonne, ale wszyscy ochrzczeni. Więc te słowa są skierowane również dla was. Ostatnia kwestia, może najbardziej kontrowersyjna, dlatego że na pewno doskonale zdajecie sobie sprawę, że jest to fragment, który często jest wykorzystywany przez różne media czy jakieś takie środowiska lewicowe do tego, że znowu ci duchowni, pazerni wyciągają rękę po pieniądze, a co mówi Chrystus? Tylko kij i sandały, nawet dwóch szat nie zabieraj.
Ani trzosu, ani niczego więcej. Oczywiście to są słowa, które powinny zawsze być głosem sumienia każdego kapłana, ale również każdego z was. W innym miejscu Pisma na pewno znacie ten fragment i pamiętacie, że godzien jest robotnik swojej zapłaty, więc nie wolno odczytywać tego tak twardo i zero-jedynkowo. Inną sytuację oczywiście mają zakonnicy, mnisi. Wy znacie nas, znacie mnie, ojca Mikołaja i wiecie doskonale, że ja jako mnich niczego nie nazywam swoim i tak naprawdę nic nie posiadam. Klasztor jest piękny, ma jakieś swoje dobra, natomiast ja nie mam niczego. Mam wiele rzeczy do użytku, ale przychodzi ojciec opat, mówi, że proszę bracie Mikołaju, oddaj, bo ktoś inny bardziej potrzebuje i ja oddaję. Przynajmniej powinienem, bez szemrania. Inna sytuacja jest księży diecezjalnych. Natomiast dla was wszystkich to jest również taki fragment do pewnej refleksji nad tym, że chociaż nie składacie ślubów zakonnych, to aby trzymać rękę na pulsie, mówiąc tak kolokwialnie, i nie przywiązywać się nadto do rzeczy materialnych. Jest mnóstwo ludowych, czasem zabawnych, ale często też bardzo mądrych powiedzeń, że do dębowej jesionki niczego się nie włoży. Pewnie nieraz wszyscy to powtarzaliście, albo inne podobne. To jest moment, aby zastanowić się nad tym, jakie miejsce w moim życiu zajmują dobra, które mam, które posiadam, które wypracowałem, które nie są złe same w sobie, ale czy one nie panują nade mną i nad moim życiem. Więc tych kilka refleksji, które daję wam dziś do rozważenia, do przemyślenia i w tych wszystkich zmaganiach, aby być przy Chrystusie, aby o Nim świadczyć, aby być prawdziwym świadkiem Chrystusa, niech On sam nam dopomaga.